Basiu, cześć. Dawno się nie widzieliśmy. Powiedz mi, czy dzisiejszy dzień, 11 grudnia, był dla ciebie szczególny ze względu na wydarzenia sejmowe bardziej, czy jednak to, co się dzieje teraz tutaj, czyli 25-lecie Maćka Zienia?
Myślę, że jest to bardzo, bardzo ważny dzień dla nas wszystkich, dla Maćka tutaj, ale też dla wszystkich Polaków. To był bardzo emocjonujący dzień na pewno.
Siedziałaś przed telewizorem i czekałaś, oglądałaś? A nie, widziałem faktycznie na telefonie za nią muchą.
Tak, to widziałam co nieco w telewizji i później też rzeczywiście na telefonie przed rozpoczęciem spektaklu. Tyle, ile zdążyłyśmy, tyle zobaczyłyśmy i cieszyłyśmy się z nowych zmian.
No właśnie, zmiany, zmiany, zmiany już się pojawiają, przecieki medialne, kto tam w ogóle będzie teraz, wiesz, prowadził wiadomości, kto będzie szefem wiadomości, panoramy. O to cię nie pytam, ale czy ty jesteś otwarta na współpracę z TVP właśnie po zmianie, po tej reformie, można powiedzieć?
Słuchaj, wiesz co, nie myślę o tym. Powiem ci, że kompletnie o tym nie myślę. Tyle złych emocji i sytuacji, które działy się przez ostatnie 2 lata dla mnie. I nie tylko dla mnie, ale w ogóle dla Polaków, jak to wszystko wyglądało, sprawiło, że ja jakoś nie zastanawiam się teraz, wiesz, nie wybiegam tak w przyszłość, nie mam żadnych oczekiwań, po prostu zajmuję się tym, co robię na co dzień, gram dużo w teatrze, miałam teraz nowe premiery, między innymi w Teatrze Komedia, zapraszam serdecznie, na Kalina nie chce spać na przykład.
No i właśnie w związku z tym, że... I w związku z tym wiemy, że jesteś zapracowaną osobą, bo bardzo dużo relacjonujesz swojej pracy zawodowej w teatrach. Natomiast czy nie brakuje ci trochę telewizji, wiesz, tych emocji, wejść na żywo, gdzie kamery są, wiesz, wszędzie?
No wiesz, ja w ogóle lubię taką adrenalinę, więc wiadomo, że gdzieś tam trochę może mi brakować, ale tę adrenalinę mam w teatrze i to jest to, co zawsze kochałam. Natomiast ja się odnajduję w różnych sytuacjach dobrze.
A masz poczucie, że od 15 listopada Sejm to trochę taki teatr? Mamy różnych aktorów, bohaterów.
Ja wiem, czy aktorów, wiesz co, rzeczywiście dużo się dzieje. Myślę, że Szymon Hołownia wspaniale sobie radzi jako marszałek Sejmu. No, dostarcza na pewno nam wszystkim dużo emocji i dużo wrażeń. Cieszę się z tych zmian, po prostu. No. Myślę, że ogląda się to dużo lżej niż wcześniej.